Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj, jak zwykle, znowu Parkside.
A tym razem jest to P A W S dwadzieścia A jeden, czyli akumulatorowa kątowa grzechotka udarowa.
Zapraszamy.
Zapraszamy!
Kartonik.
Wow, no kartonik. Kartonik jak kartonik, zielony, nowa kolorystyka Parkside'a. A jeden mówi o tym, że to jest pierwszy wypust. Owim G M B H napisano na opakowaniu, czyli
I pytanie, czy Owim wie, jak to robi.
tak, z Owimem bywa różnie generalnie. Powiem wam szczerze, my oczywiście już zajrzeliśmy, żeby nie było. E, zajrzeliśmy sobie do opakowania. W środku walizka standardowa, nad walizką się gdzieś tam nie będziemy rozwodzić, bo one są po prostu wszystkie takie same. Otwieramy. A, nie ma, bo wywaliłem. E, tu była taka niedoróbka, był taki kawałek tworzywa wrzucony w środek, tak, z, właśnie z gradowania odlewu pewnie coś, co zostało.
Odlewu.
To nie tu? To w pilniku. A, okej, dobra. To już wiecie, że pilnik też mamy i też możecie się go spodziewać.
Wróć, nieruda.
E, oczywiście instrukcja obsługi. W instrukcji obsługi niezbyt wiele ciekawych rzeczy jest. No ale jest jak jest. Moi drodzy, mamy tak samo nasze narzędzia, ale to sobie zaraz zrobimy zbliżenie i do tego przejdziemy. E, mamy przejściówkę. Mamy przejściówkę z...
Jednej, drugiej na trzy ósme.
Dokładnie, czyli możemy na spokojnie użyć. Co mnie tam grzebie, no?
O, ona chce pazurki nowe pokazać.
No tak, tak, o, ładne. E, więc mamy przejścióweczkę w komplecie. Mamy cztery nasadki e, w zestawie, e, długie. Stal chromowo-molibdenowa, C R M O siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy i dwadzieścia jeden.
I pseudoudarowe.
I pseudoudarowe, bo pomalowane na czarno. I na tym ta pseudoudarowość może się, moi drodzy, e, zapewne skończyć. Instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi na szczęście jest na środku. Oczywiście z informacji, które nas interesują. Nie, nic. Tak?
Nie, no, producent deklaruje, że na akumulatorze dwuamperowym sześćdziesiąt siedem minut pracy, a na akumulatorze czteroamperowym sto trzydzieści cztery minuty. Wow.
Ale to do tego nie musimy zaglądać do instrukcji obsługi, bo napisano po chińsku na opakowaniu. Wiemy, że mamy dwa biegi. Na pierwszym czterdzieści newtonów, na drugim siedemdziesiąt sześć. Właśnie, bo to tak jakoś mi trochę nie pasowało. Oczywiście trzy lata gwarancji. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zrobimy małe zbliżenie. No nie ma tu zbyt wiele do pokazania, poza tym, że wygląda to tak, jakby klucz nam utknął w kolanku.
Nie, no jest no niedoróbki obudowy, no nie ukrywajmy, tak? No ale kolanko wygrało.
Ewidentnie, ewidentnie hydraulik to robił, bo to nie ma innej opcji.
E, tak jest. Znaczy, co mi się podoba? Przycisk jest fajny, duży, e, więc będzie się go obsługiwać w sumie dość wygodnie, w rękawicy czy bez, ale e, zmiana z wykręcania na wkręcanie no już jest w takim miejscu, że w rękawicy to raczej bym o tym zapomniał.
Ale nie w tym miejscu.
E, bardzo małe jest to wgłębienie e, i nawet osoby o bardzo dużych dłoniach mogą mieć w ogóle problemy, żeby to wcisnąć. E, oczywiście pozycja środkowa transportowa blokująca w trakcie transportu. Uchwyt do zawieszenia z takim charakterystycznym wycięciem, jak ja to się śmieję, do otwierania kapsli. Wkładamy czwórkę. Mamy w tej chwili pozycję środkową. I teraz tak, tu mamy wskaźnik i przełącznik. Tak, czyli bieg pierwszy, bieg drugi.
Pierwszy bieg dwa tysiące czterysta obrotów, drugi bieg trzy tysiące czterysta.
I wygląda to w ten sposób. Na pierwszym biegu, na drugim biegu. Jak widzicie, na początku przyspiesza, a potem zwalnia. Może ja to zrobię jeszcze raz. Czy tak jakby tam nagle zadziałał po chwili jakiś ogranicznik po prostu. No ale okej. Jeśli chodzi o wykonanie, no to mamy tutaj jakieś nadlewki, niedoróbki, ale uczciwie jakiejś mega wielkiej tragedii nie ma. No i ostatnia rzecz, oświetlenie. Oświetlenie pola roboczego. Coś tam w ciemnym miejscu da, ale patrząc na kierunek tej diody, to razem z, przy, z tymi przedłużanymi nasadkami może być e, ciężko.
Daje mi po oczach teraz.
Czy na, z opakowania jeszcze możemy wam powiedzieć coś ciekawego? Tak, praktyczny klips do paska na obudowie z funkcją otwieracza do butelek.
Dla prawdziwego majstra.
Tak. Płynne sterowanie liczbą obrotów, to tego jeszcze wam tak naprawdę nie powiedziałem. E, ilość uderzeń udaru na pierwszym biegu od zera do dwa tysiące czterysta, na drugim od zera do trzy tysiące czterysta. Regulacja obrotów rzeczywiście odbywa się płynnie e, tym naszym szerokim przyciskiem, tak? Czyli ja to spróbuję zrobić tak.
Zagraj nam kolendę.
Trochę mi nie wyszło. Słabe to było. Tyle jest tak naprawdę z rzeczy, które mamy tutaj do pokazania, jeżeli chodzi o budowę. No śmieszy mnie to kolanko, naprawdę mnie mega śmieszy. No ale cóż zrobisz. To co? Idziemy, zobaczymy, jak to wygląda.
Do testu. Tato, tato, kupmy tokarkę do domu. Przecież mamy tokarkę w domu.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Blender.
Jajka obijecie.
Porozmawiajmy chwilę o prędkości. Hmm.
No pod tym względem szybko działa.
Tak, wolno nie jest i powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o mnie, to to zrobiło jakieś tam wrażenie.
Nie, no to szybciutko, nie powiem, że nie.
Żeby ktoś jeszcze wymyślił taką przelotową, żeby można było do szpilek.
No, a daj siedemnastkę. Odkręca. Daj drugą siedemnastkę. Dokręca.
Już tak nie dokręcaj, trzeba będzie to odkręcić.
Siedemnastka jest w tamtym warsztacie.
No to idziemy do testów z kluczem dynamometrycznym. Dobrze, to sprawdzimy najpierw kluczem. Klucz ustawiony dynamometryczny na czterdzieści niuta. Jest. Pstryka, pstryka. Czyli nasza grzechotka. Pierwszy bieg. Widać? Widać? Nie widać? Widać.
Trochę widać, trochę nie widać.
Jedynka na odkręcanie. Nic się nie dzieje. Przestawiamy na dwójkę. Czyli teraz powinien mieć siedemdziesiąt sześć.
Hmm.
Nic się nie dzieje. Żeby nie było, jeszcze damy lepszą nasadkę. Oczywiście z jedynki. Nic. Dwójka.
Stoi. Dobrze. Ustawimy teraz klucz na dwadzieścia newta. Dokręcimy. To ja chyba palcami mocniej załapuję. Spróbujemy odkręcić dwadzieścia newta. Odkręciło, ale dwadzieścia newta. Z drugiego biegu.
No co tak wolno się odkręca?
Jak już macie brudniejszą śrubę i starą nakrętkę, sami widzieliście, jaka jest prędkość wkręcania. Więc chyba przechodzimy do podsumowania.
Wydaje mi się, że nie ma sensu dalej.
No, jako że jesteśmy na robocie i pani operator zachciało się pić, więc sprawdzamy funkcję. Działa? Działa, oddaję pani operator.
Menelu ty. <laughs>
No to co, jako drodzy widzowie, że jako się sprzedaliśmy, więc podchodzimy do podsumowania.
Tak. Musi być ono dobre koniecznie, bo przecież to był taki kontrakt za miliony. A tak zupełnie serio. <clears throat>
Owim, tak to robim, czyli dalej wychodzi zawsze na moje, czyli no, jest to Owim, byle jak. Cena adekwatna do tego? Nie sądzę.
Znaczy sto czterdzieści dziewięć złotych nie jest to jakoś mega dużo. Eee, jeśli mam być szczery, to tak. Jeśli nastawiacie się na udarówkę, to sorry, ale nie.
Zapraszamy po Milwaukee.
Tak. E, tutaj nie ma e, po prostu, znaczy jest lepsza niż ta nieudarowa, bo ma lepszą prędkość.
Lepsze jest to niż zwykły klucz grzechotkowy lub płaski, więc jak macie coś sobie przyspieszyć i chociaż szybko śruby załapać, a później ręcznie dokręcać, tak, fajna zabawka.
Tak jest.
Tak jak przykładowo dla mnie motoryzacyjnego do garażu jakieś skrzynie sobie poobkręcać, takie rzeczy dookoła na szybko, spoko.
Tak, a później i tak większość rzeczy trzeba z momentem, więc trzeba ten klucz przestawiać co kawałek i bo to różne są momenty w różnych miejscach.
Ręcznie.
Okej, żeby na szybkości rzeczywiście załapać gdzieś tam spoko. E, sądząc po tej mega mocy, którą on nam daje, to tak złożyć regał
No trochę No, to jest takie właśnie do skrę... meblarski bym powiedział. O, bo tak do dwudziestu niuta to tak no regał dobry, porządny, skręcić to tak, żeby sztywniutko stał.
Tak.
To jest ok. Ale chyba <laughs> nic więcej poza tym. Lub przyspieszacz tylko do załapania.
Tak jest, więc jakby myślę, że ja z tą opinią was zostawimy. Według mnie spoko sprawa, jeżeli chcecie sobie przyspieszyć robotę i na szybkości, żeby wam po prostu powkręcać sobie śrubę, a później dopiero dociągać po swojemu. Okej, ale w takim wypadku opcja udaru jest po prostu opcją hipotetyczną.
No niestety dzisiaj mam odczucia mieszane jak w kebabie. Więc trochę tak, trochę nie, takie neutralne, więc czekamy na wasze opinie. I co? Chyba tym pięknym akcentem zakończymy. Przypominam, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
Tak jest, a my pozdrawiamy was serdecznie, czekamy na waszą opinię, zastanawiamy się, kto z was ma, kupił. Nie kłócić mi się tutaj. A my na dzisiaj kończymy.
I proszę, i piszcie w komentarzach.
Tak jest.
Miłego.
Cześć.
Cześć.